Siemanko, siemanko, bonjour! Witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie robię kawkę i mam ostatnią z kofeiną. Jeszcze mam kilka bez kofeiny. Muszę się wybrać do sklepu. Kawka gotowa, a ja czuję, że migrena nadchodzi i to nie jest nic fajnego. Och, patrzę, jaki tam mam burdello bum bum za sobą. Na moim stoliczku prawie nie ma miejsca, żeby się postawić. Lampa antydepresyjna włączona. W sensie ja ją teraz włączam, jak są takie gorsze pogody, dzieciakom przede wszystkim rano, żeby je rozbudzić, bo jak one wstają o siódmej, jest tak ponuro na dworze, to nawet mi się nie chce. I jak włączę sobie taki blask oślepiający wręcz, ja mówię, no troszkę słoneczka z rana, to im się bardziej chce, a ja czuję, że migrena nadchodzi, bo nadchodzą kobiece dni. Ja nie wiem, dlaczego to jest tak ze sobą połączone i tak mi się to nie podoba. Wczoraj dzieciaki były chore, siedziały mi w domu i, i to nie przez to się tak <laughs> czuję. Jeszcze tylko dziesięć dni, już odliczanie trwa, dziesięć, jutro dziewięć, osiem i tak dalej, i tak dalej. I będzie wyprowadzka. I będę sama w tym mieszkaniu. Już nie, naprawdę nie mogę doczekać. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się już doczekać i nosi mnie już też, żeby zacząć coś robić, żeby już coś zacząć pakować. I o ile planowałam rzeczy dla dzieci sprzedawać, to dowiedziałam się, że jedna z moich znajomych, która jest, którą poznałam na spotkaniach kobiet, ma obecnie bardzo trudną sytuację. Nie wiem, czy trudniejszą niż moja. Na pewno inną. I postanowiłam, że, bo ona ma chłopców dwóch, ma w sumie trzech synów. I jeden syn jest nastolatkiem, bardzo grzeczny i uprzejmy, taki milutki. I ma dwóch malutkich chłopczyków, rok po roku. I oni są młodsi od moich, moich dzieci. Więc postanowiłam, że te ubrania po dzieciach, które się jeszcze do czegoś nadają, to jej przekażę. A zabawki, które i tak bym drogo nie sprzedała, to albo ona weźmie dla swoich dzieci, albo mam jeszcze jedną taką znajomą, która ma czwórkę dzieci. I myślę, że ona mogłaby też z tego skorzystać. A rzeczy, które chcę sprzedać, na przykład torebki, To zostawiam sobie już na poprzeprowadzce, ale chciałabym już je spakować do pudeł i żeby sobie czekały już na przeprowadzkę. I mnie tak też korci, żeby już zacząć coś sprzątać. Na przykład wczoraj wymyłam całą pralkę i suszarkę wyczyściłam. I to było takie, ach, no fajnie, już się nie mogę doczekać, że będę całe mieszkanie sobie tutaj odświeżała, w sensie, bo jak się zdaje mieszkanie w Szwajcarii, to to mieszkanie musi wyglądać jeden do jednego tak, jak było przy przekazaniu tego mieszkania. I kiedyś zostało nieprzyjęte mieszkanie, ponieważ były okna źle domyte i yy, szyba prysznicowa miała smugi. Tak więc jest tutaj bardzo mocno kładziony nacisk, żeby tu było mieszkanie bardzo dobrze wysprzątane i odświeżone, jeżeli chodzi o dziury w ścianach, w sensie, żeby były za, zaklejone te dziury, ściany odmalowane, żeby nie były brudne. Oczywiście przy jakimś dłuższym najmie to oni chyba tam po dziesięciu latach są zobligowani, że muszą odświeżyć sami to mieszkanie, odmalować. Ale przy takim krótkim najmie jak my, to będzie dwa lata, niecałe, no. Dwa lata, no to my musimy to odświeżyć. I już się nie mogę doczekać, żeby to zacząć robić, bo w tym momencie jestem w takim zawieszeniu na zasadzie chciałabym już coś robić, ale nie opłaca mi się, bo, bo to w żaden sposób nie daje mi frajdy takiej wewnętrznej. I, i czekam jeszcze te dziesięć dni. Także dziesięć. <laughs> Przez to, że dzieci były chore, to nie poszłam kolejny dzień do pracy. Nawet nie wiecie, jakie mam wielkie wyrzuty sumienia, poczucie winy, że nie poszłam. Co z jednej strony totalnie mi się nie klei, bo przecież dzieci mi zachorowały. I no wczoraj to był taki cyrk rano, ale nie winię dzieci, bo na dzieci też przechodzi, są emocje z domu. I no nie jest to łatwa sytuacja, kiedy drugi rodzic się wyprowadza i nie wiadomo, co będzie. Więc no, no nie obwiniam ich. Nie była to jakaś wielka choroba, jakiś lekki stan podgorączkowy, kaszel. Zostawiłam jednego, musiałam zostawić drugiego, bo drugi zaczął mieć objawy bardzo mocnego bóla, bólu brzucha. W sensie ja drugiego nie zostawiłam, no ale już został. I, i mam takie ogromne poczucie winy, że nie poszłam do pracy. Jak dzwoniłam, to się czułam okropnie, że dzwonię po to, żeby powiedzieć, że nie przyjdę do pracy. I to jest coś, co mnie nadal mocno blokuje w tym, że nikt mi nie będzie płacił za moją pracę, skoro ja mam dwójkę dzieci i będę co chwilę brała wolne, no bo wiadomo, że dzieci chorują.
Przytłacza mnie to. I w piątek, w piątek byłam na szkoleniu z pisania życiorysu w Szwajcarii. Super babeczka. Uśmiałam się, pogadałyśmy i dowiedziałam się, że w Szwajcarii bardzo ważne jest, żeby w życiorysie nie było żadnych przerw. Jeżeli jest urlop macierzyński, to trzeba wpisać, że to jest urlop macierzyński. Jeżeli się choruje, warto wpisać, że się choruje, żeby nie było żadnych przerw w życiorysie. Także to zmieniłyśmy, bo w moim życiorysie były luki. I opisałyśmy, co w tym czasie robiłam. Na przykład szkoliłam się, uczyłam niemieckiego, prowadziłam własną działalność gospodarczą, na którą nie mam zaświadczeń, ale którą mogę w jakiś tam sposób pokazać, że coś tam się działo w tym czasie i że coś tworzyłam jako grafik. I dowiedziałam się również, że mój poziom niemieckiego według takich ogólnoeuropejskich wytycznych, chyba tak, europejskich to było, to mój poziom niemieckiego jest na B dwa. I powiem Wam, że zrobiło mi to dzień i weekend, ponieważ ja sama określam swój poziom na jak takie naciągane B jeden. A babeczka do mnie, że nie przeczytaj te, te, które tam są i sama oceń, na jakim poziomie jesteś. Bo trzeba poziom wpisać, nie tylko, że jesteś, że jest komunikatywny, no bo ja wpisywałam, że jest komunikatywny, no bo się dogaduję. A ja mówię, że no moja gramatyka to jest na poziomie A dwa, ale jeżeli chodzi o takie dogadywanie się i konwersacje, no to spokojnie B dwa wchodzi. No ona się powiedziała mi, że ona się zgadza z tym, że to jest takie B dwa i że ona nie patrzy na tą gramatykę, że się dogaduje, że jestem płynna, że wszystko rozumiem, co ona do mnie mówi i że w ogóle ona nie ma wątpliwości, że mam wpisać B dwa. Więc to było takie mega miłe dla mnie, że mój poziom niemieckiego no tak się podniósł i że faktycznie ja obecnie dogaduję się bez większego problemu z ludźmi i sama czuję tylko, że ta gramatyka kuleje, że te słownictwo już jest okej, że tworzenie zdań jest w miarę okej, no ale cała gramatyka z tymi der, der, die, das i akus, akus. Ja nawet po polsku tego nie potrafię, w sensie nie potrafię przypadków odmieniać poprawnie, a co dopiero po <laughs> niemiecku. Mam naprawdę duży problem z przypadkami w języku polskim. Akusatyw, datyw, genityw i nominatyw. No nominatyw spoko, nie? Ale też nie używam tych e, przedrostków. W każdym bądź razie którego miałam nie używać. No zrobiło mi to tydzień i, i mnie tak podniosło troszkę na duchu. I właśnie odebrałam telefon ze szkoły, że mój syn wraca, bo jednak nie czuje się zbyt fit. Ja dzisiaj zrobiłam to specjalnie, żeby on poszedł, bo ja wiedziałam, że on się nie czuje zbyt dobrze, ale też po wczorajszym dniu wiedziałam, że nie czuje się na tyle źle, żeby nie iść do szkoły. Ale ma on za zadanie obecnie uczyć się, prosić o pomoc w momencie, gdy to potrzebuje pomocy i gdy coś mu się źle czuje. Bo on jest dość wrażliwy i ma z tym problem, żeby prosić ludzi o pomoc. Ciekawe, skąd to ma. Pewnie po mamusi. <laughs> W każdym bądź razie uczymy go, żeby prosił o pomoc. No i wysłałam go i tłumaczyłam mu, że jeżeli będzie się źle czuł, to ma powiedzieć, że potem ma powtórzyć, jak się będzie dalej źle czuł. No i faktycznie pani zadzwoniła do mnie, że nie jest, że się niezbyt dobrze czuje i że czy może go wysłać do domu. Ja mówię, że tak, no bo jestem w domu, no ale to oznacza, że muszę zadzwonić do pracy znowu i powiedzieć, że nie przyjdę kolejny dzień. Uff. Ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, jak ja mam pracować. Powoduje to we mnie taką bezsilność, dosłownie bezsilność, że nie wiem, jak sobie poradzić w takiej sytuacji, kiedy dzieciaki chorują i ja nie mogę iść do pracy. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś rozwiązanie na taką sytuację. Ech, zwłaszcza dla osoby, która nie ma rodziny w pobliżu, nie stać ją na opiekunkę, a jej koleżanki mają swoje dzieci, swoje prace i swoje obowiązki. No dajcie znać, jeżeli znacie jakieś rozwiązanie z takiej sytuacji. Ja tymczasem kończę i czekam na synka i dzwonię do pracy poinformować, że dzisiaj również nie przyjdę. Ach, ciao, ciao.